Cześć, witajcie, jestem X20. Jesteśmy dzisiaj na serwerze PvP. Wszystko o tym serwerze będziecie mieli w opisie. Gra tutaj dosyć dużo graczy. No bo jak wchodziłem, było około 60 osób na 110 slotów, więc tak. Gdy zabijacie ludzi, jeszcze nie obczaiłem tego do końca, ale tak. Na pewno gdy zabijacie ludzi, dostajecie level. Ja już, jak widzicie, mam pierwszy. Jak kogoś zabijecie, nie tracicie, jak ktoś was zabije, nie tracicie itemków. No i tak, tu wszędzie jest PvP, więc trzeba naprawdę uważać. Teraz mogę mieć trochę lagi, ale to wiadomo, jak się nagrywa, to jest rzeczą oczywistą. Wow! Ja! Jabłuszko! Lol! Dobra, nieważne. Wolałbym łuk, przyznam się. Chodźmy teraz, pokażę wam drugą arenę. Tutaj też nie jest zbyt ciekawie. Przydałoby się komuś miecz wyrżnąć. Nieunikniona śmierć. Po prostu. To będziecie dodać co chwilę, to jest oczywiste, ale zrobimy sobie jeszcze tak. Łóżko, jedna strzała, gdyż po prostu łuk jest infinity. Zenchantujmy sobie na pierwszy level. Chociaż nie, to jest duży enchant. <laughs> Zawsze by było coś, jakbyśmy enchantowali, ale większość ludzi wchodzi tutaj, więc to są większe lagi. Wow! Ej! Ej, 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 ej! Ty! Poszedł mi stąd! Poszedł mi stąd! Poszedł! Poszedł ty! Niezależny ty. Ty ciapu, ty. No weźcie, no. No mnie? <laughs> Chciało się mi temu na serwerze. Fajnie. No i tak sobie raczej będziemy gadać. Myślę, że tutaj będzie dosyć fajnie grać. U, gościowi wypadł hełm. Spoczka. Przydałoby się go zabić. Zabijemy go! Zabijemy go! Giń! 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 Gincie! Nie wiem, czy tu jak gościa zabije, to dostaję go itemy? O, drugi level dostałem. Nie, nie dostajemy, bo zabiłem tego gościa, nie dostałem. Czyli nie dostajemy itemów. Szkoda, szkoda, szkoda. No w sumie, tak. Jest! Dostałem 20 za zabicie gościa. No i widzicie, jeden level. Okej, mamy już gości zabitych. Dostałem jednego diamenta. Wiecie, że nawet nie zauważyłem? Super. I money. Money jest 20. No i jak widzicie, serwer bardzo fajny. Trzeci level już jest. Zaraz tutaj gościa sięgniemy. I tak, tutaj trzeba strzelać przed niego. Tam wpadli. Się leją. Dobra. Wow!
Wow. Nie, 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 ale mnie ciśnie, ale mnie ciśnie. Ej, dlaczego nie mogłem go trafić? Lol. No dobra, padłem. W sumie nie wiem, czy to sens ma, że tutaj są w ogóle ender chesty. O, można płomienie sobie zapowiadać. Okej. No dobra, więc chowajmy sobie do naszego ender chestu już. Naszego diamenta. Wiem, możemy go sprzedać? Bo jeśli tak... To, aha, tak, faktycznie można sprzedać diamenta. A później kupić można... Aha, i to się można sobie zenchantować. Protection 2000. A, fajnie, to można tylko... Aha, Fire Aspect, okej. I Sharpness, czyli to są najlepsze miecze. Okej, fajna rzecz. Chyba że ktoś sobie woli na własną rękę zenchantować. Ale, no fajna, naprawdę fajna sprawa z tym. Dawaj na niego. Zabijemy go. Naciupać go trzeba. Aaaa. Fajnie, że to są takie paski życia na górze. To przydaje się. Wow, nie widzę go. Ale walę to myszką. Sorry, to będzie pewnie bardzo głośno. Lol, padłem. No dobra. Ale widzicie, serwer jest naprawdę, naprawdę fajny. Super, bardzo się cieszę, że taki serwer znalazłem. Polecam go, naprawdę polecam go wszystkim. No i w sumie już chyba będę z wami żegnał, bo nie mam za bardzo co mówić. No więc cóż, ja się z wami żegnam, więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie. Ja się z wami żegnam, cześć.